Słuchajcie, dopiero co wyszedłem właśnie z Nederu, bo byłem tutaj po prostu sobie expa wbić. To od razu widzę, że tu ciągle, ciągle, dosłownie, zanim tutaj nawet doszedłem do tego portalu i poszedłem do Nederu, Elvis mnie jakoś obserwował. Nie mam pojęcia, dosłownie, o co mu chodzi, ale serio, dopiero co wyszedłem z portalu, on ciągle, ciągle tu jakoś chodzi, więc no, musimy się koniecznie dowiedzieć, o co tutaj biega. Ale jeszcze tak zanim to, to mam dla was kozackiego dila że każdy, kto napisze w tym momencie w komentarzu niech to będzie dirt niech będzie dirt bo czemu nie yy, to dostanie ode mnie serduszko ale Koniecznie musi subskrybować ten kanał z dzwoneczkiem, bo gościu inaczej to nie ma opcji. I kurde, no co ten koleś robi? On rzuca jakimiś śnieżkami przecież. No lol, o co mu może biegać? Ej, naprawdę, nie mam pojęcia. No ale on tu ewidentnie coś robi. Może po prostu pójdę sobie do milionowic i tyle. Cyk, cyk, cyk. Ej, chyba on w ogóle jakoś za mną bardziej. Nie, on idzie za mną. O co chodzi? Ej, o co tu chodzi? Dobra, jeżeli tak może korzystając z okazji, no to przypomnę wam o jeszcze jednej mega mega ważnej rzeczy, a mianowicie mam swojego instagrama, na którego możecie wpaść, link macie w opisie, byłoby serio mega miło, a zwłaszcza, że tam jest jakieś pierwsze zdjęcie, więc jak nie widziałeś gościu to koniecznie wpadaj, no i teraz lecę po prostu tutaj dalej ogarniać o co temu typowi chodzi, on naprawdę ciągle chodzi i strzela śnieżkami to jest mega dziwne ej, ej Elvis, co ty odwalasz gościu? Siema. Siema. Aha, no to standardowo cześć, tak, cześć, cześć, cześć frajerze. Cześć, cześć. O, lol dziwne, no cześć, cześć. o co ci chodzi? Nic, czemu rzucasz we mnie śnieżkami, no, chodzisz jakoś za mną dzi Aha, to spoko, Anala e, Ej, okay. co ty robisz? Co ty robisz? Ej! Star, typie, star, wziemy, typie. typie! Ej, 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 nie bo byłem w nederze, ziomek, daj mi spokój! Daj okay, ale stój, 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 bo tu No nie ma mowy, nie ma mowy. Ej, co, co? Co? Ej, ale ja chcę odłożyć itemy? Kurde, Wiesz, jak ja, ja mogę wziąć to. nawet nic. Ej. Odkładaj się z Ej, Jak to wszystko mam odkładać? Przecież odkładam? ja mam stary, tyle itemów, porwanie, tyle. To jest porwanie. Stary, ja mam tyle kfarcu, to... nawet idealnie mam kfarcu lol. Przed siebie mój sklep odnotował rekord administratora. <laughs> I tam już było. Musisz sobie skalkuligarnie. Myślisz, że jak to tak zjesz? To sobie odkładasz, co nas Dobra, dobra. I no i co? Kury? I sobie pójdę, tak? Zbroję też, sorry, zbroję też kradasz. Chcę... Naprawdę okradasz mnie z kfarcu takich Hehe, <laughs> ale okay. zbroję, takie śmieci bierzesz. No to Elonara. Ej co? Ty mnie zablokowałeś, typie, no typie. Odpłatnie. Co jest, co jest, dobra? Ej, czekajcie, coś tu musi być. Eee. Agent, stój albo zaraz o barbie, rozumiem. No. W tym momencie na dół idziemy. Nie, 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 nie. Nie, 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 dobra, dobra, spokój, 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 mam za duży level, żeby zginąć. Okej, okay, idziemy w tym momencie stary, idziemy, na dół, na dół w tym momencie chodź Czekaj, no dobra, idę, idę Pierwszy idziesz, pierwszy idziesz, pierwszy idziesz Dobra Okej, okay, super nie Ej, nic, star, ej, nie spokój, nic, spokój To niewinny, dalej stary, idziemy Okej okay. okay, Ej, co niszczysz się dzieje, co się dzieje, dobra, dobra, dobra Dalej, nie, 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 na górę mu ucieknijmy, u, u, ucieknijmy mu Nie mam całego dnia w no ty stój agent, stój No, no, stój, no nie, daj mi spokój Sklepiamy cię, sklepiamy Dobra, luzik, luzik, mam za duży level okej, okay, a który masz level? 30, nieważne Słuchajcie, go sobie przejmę, wiesz, słuchajcie, go sobie przejmę, okej okay. Nie, no tak Dobra, nie może Ale tak, masz w ogóle bardzo ładny zamek, widzę co? Ej, daj no, spokój Chodź, chodź zamierz, Co ty robisz? Co, chodź, co ty, chodź, ty robisz? Właśnie tu w tym miejscu jest twój sklep, tak? To jest w tym miejscu, no Myślimy. Ale po co tam chcesz wchodzić I teraz? I dzięki niemu dokładnie, dzięki niemu mój sklep odnotował stratę Trzech staków bloków golda, rozumiesz to? No i co z tego? Ile to jest pieniędzy? <laughs> no, nie zasłużyłeś na ani grosz okay, Śmieszne? Okej, okay, śmieszne Okej, to teraz zamykamy. Dobra Dziękuję bardzo Agent, stój! Okej, bijemy, okej. Ok. Ej, nie, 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 dobra, dobra nic, nie mną, stary, nic, nie wziąłem, nic nie wziąłem, nic nie wziąłem, nic nie wziąłem. Idziesz za mną bez w ogóle gadania, stary, wbijamy, bo to jest jakiś hide, jak ty się hamujesz, wiesz, stary. Okej. Okay. O Ader. dobra, no o, idę, to, okay, idę, okay. idę, luźno. I, jeszcze jeden ruch, a oberwie, gwarantuję cię do boku, oberwie. Ja, a masz sianasz. Daj siano. Nie dam siana, moje. Daj siano. Nie, moje sian nie, nie gadaj. Tak, dokładnie. Nie, cię powaliło, ty chcesz, nie, nie, ja tam nie wejdę. Dijamy w bym nie! Oczywiście bardzo. Nie, ja tam, tam. <controle explicit picatz internally> Dobra. Dalej, ale ty jesteś frajerem. Nie ma czego bać, wiesz tam, tylko tutaj wiesz. No, to jest takie teraz w właśnie nowy lokum. Dobra? Podoba się? Jest! Nie, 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 stop, nie, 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 stop, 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 stop. Dostało, w ogóle. Spokojnie, Dobra, sta, no, nie, no, okay. nie, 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 Okej, okay, to jest teraz kawę. Ale problem. ty jesteś frajerem, tak naprawdę. Stary, przez ciebie straciłem tyle hajsów, to jest jakiś absurdy hit, stary. Przez I tu nic nie ma. Wiem o to chodzi. Przez ja przecież to jest, jest tak badziewnie, badziewnie zrobione. Stary, to wygląda jak zrobione w dwie minuty. No bo to było robione w <laughs> Lol, nawet ale, ale sufitu star, nie zrobiłeś. Ale, tak, ale ty, ty jesteś ubogi, tak, nie stać się nawet na zrobienie porządnej celi. Mam tutaj, bo to jest tylko dla ciebie, więc wiesz, tak? I tutaj jest dla ciebie. To jest takie dla szczurów tak bardziej, okej, okay, stąd a więc w tym momencie, mówię ci tak, będziesz w tym miejscu mieszkał, dopóki mój sklepik nie powstanie od nowa, wiesz, bo teraz przecież ciebie umarł, i ja nie będzie już, wiesz, taki do na e, fajnym poziomie, to sobie będziesz siedział, dokładnie, o to chodzi. No, frajer, nara. Dziękuję ja ci bardzo. No i co? No i co? <laughs> Dobra, wiecie co, ja już nie rozumiem gościa, on teraz zaczął stać i się tylko na mnie patrzy, nie no, to jest... Rzuca we mnie jeszcze śnieżkami, super! Brawo, brawo dla ciebie, brawo dla ciebie! A teraz chcę idź już, no. no masz. No. Cześć! No. A więc tak, tylko pamiętaj o tym, że będę tutaj non-stop kontrolował, więc się tutaj wiesz. Nie, taki fajny tutaj nie czuję, taki odważny, wiesz. Chodzi o to, żeby tutaj non-stop siedział, aż mój nie będzie już wiesz. No, nawet na wysokim poziomie, więc stary masz, tylko teraz sobie wiesz mocną tam rano, więc zobaczymy, jak to będzie dalej. Dziękuję ci bardzo. Widzimy się jutro, eleczko i yo! Nara frajerze Naprawdę jest taki głupi, że... Lol, dobra, wiecie co? Ja po prostu nie skomentuję. Udało mi się zrobić ten kilof, ale on w zasadzie nic nie da, więc myślę, że rozkopiemy tutaj takie mocne sześć bloków, żeby trzema zakryć. Przecież tutaj jest taka bardziej na podłoga, że tu się nawet nie ogarnie, że coś rozkopałem. Ok, cyk, cyk. Okej. Okay. Coś tu jest dziwnego jeszcze po... To jest jakiś pokój pod tym, ale tam się boję wskoczyć szczerze. Nie no to zostawię to może po prostu Eee Okej, okay. ale mamy inny chyba pomysł Agentik, na ucieczkę. Fuck Będziemy fuck kawać, fuck to? fuck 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 Muszę crafting przełożyć, muszę crafting zdołać przełożyć, zanim on tu wbije, muszę to zrobić, muszę to zrobić, dobra <ślał> LOL Eee, co ty robisz? No się jak to jest taka moja dekoracja, to ma, ma bardzo ładna, co nie? Ale, ale patrz jak jesteś głupi, masz tak kraty ustawione, że mogę cię bić Okej, okay, no jak chcesz? <grym> jak chcesz? Nie ma problemu, wiemy już tutaj dla ciebie tylko teraz w momencie. Syk, dziękuję bardzo. Okay. No, okay. Czas na się. czas na renowację, spoko. Cyk, czekaj Tak teraz, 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 teraz gościu! Jest! Agent. jest, Jest! Okay. jest nie! Jest stój! Nie, nie, nie! Stój, wyku

EJ STÓJ! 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 Dobra, dobra, dobra poddaję się, poddaję stary, się Dobra, do to w tym momencie stary, w taki stary, się kopiemy. Okej okay. Okej okay. Ej, co ty odwalasz? To jest mój nowy enchant, więc wiesz, dalej stary, kąp się, kąpiesz się No nie, jest zimne się. to O chodzi, o chodzi, masz teraz tylko jest marny, ja To jest zimne, dobra, wolę kąpiesz tam wrócić, stary. mogę tam wrócić Okej, więc wbijasz tam stary, w jeżeli jak będziesz nie grać, to będą tortury Okej, ty masz, o, jakie ładne Ej, zostaw, zostaw Dobra, spokojnie, nie ma problemu, tylko sobie zaraz trochę wezmę się taka jest story, okej, okay. do doceli. story, do zobaczymy co tym możemy zrobić, może jakoś to fajnie zabijemy, zobaczymy story, tylko wiesz, chodzi o to, że to jest tylko i wyłącznie twoja wina, rozumiesz mnie chyba, co? Mhm. Mm Mój sklep przez swój nielegalny sklep i właściwie już nie istnieje. Frajer. Frajer, tak? Tak się, tak się mi odwdzięczasz, tak? <śliniczny> Ty nie możesz nawet tu wejść, jesteś na gruby. Aha, super, okej, okay. dobra. <śliniczny> Ale jedzenie jakieś dostanę? Jedzonko, tak sobie wiesz co teraz muszę ci dać czy nie, Ma, masz to i niech ci wystarczy Co? Ej, a, a czemu ty dałeś tu TNT? No właśnie tak nie wiem, nie mam pojęcia No ej, stary, skończ z tym skądś No właśnie, skoń z te... Słuchaj stary, a więc Stary, stary ej, nie, bierz, bierz to sobie Odłóż stary, odłóż ja bo jak będziesz stary niemiły to na wybuchnie Proszę, tak proszę tym. sobie, bierz je mo... stary, Bądź sta... brzeczne, ale a, a, nie, Weź je sobie po prostu nie no, czy, czy on jest głupi? Czy bardzo głupi? Nie ja wiem, ale dobra. Ja nie wiem, czy on naprawdę. Nie, no, nie rozumiem gościa. Eee, bro! Co robisz? Um, a ty ty robisz co? co robisz? Nic. To ty robisz, agentix, co zrobisz, Agent co? Tak się bawisz? Tak się bawisz? Okej, to jeden refilka, Spoko? Nie, nie, nie stary! Spokój, spokój. Znisz TNT! Znisz TNT! No, proszę, możesz je wziąć. Możesz je wziąć, widzisz. Też. No, spoko. Okay. Możesz je wziąć sobie. Dobra. Wiesz, co stary? Nie komentuję tego, pow powiem ci tak. W tym momencie dam tutaj TNT. Dam tu TNT. I dam tutaj TNT. Tu dam teraz guzik koło tego TNT. I, I wiesz, co, co zrobię? Jak co? Ponieważ jak będziesz niegrzeczny, to TNT to, to właśnie sobie byku wybuchnie. Ej, co? I cię zabiję swoimi wszystkimi itemami. Ale Dokładnie. przecież żadnych itemów nie mam. Nieważne, ale zginiesz i, i będzie ci przykro. Dziękuję ci bardzo. Pędziesz, mam perełki, mam refilki, mam ścieżki, więc mam wszystko. Dziękuję ci, byku. Tutaj dyrta, weź, masz tutaj teraz, Dirta. Weź masz Dirta. A weź se to TNT, Frazerze. Nie no, teraz to mam problem większy, że tyle TNT może mnie nawet zabić. O kurdej, czy on mnie słyszał, czy nie? Bo jakby słyszał, to przecież byłaby masakra. Ale dobra, mam tyle TNT, że chyba powinienem uciec stąd. O, fak, dobra. Bierzemy zbroję, tylko on nie może mnie zobaczyć w zbroi, bo wtedy on na pewno będzie chciał mnie załatwić za to, że ją w ogóle mam. Okej, okay, czy on tu jest gdzieś w okolicy? Nie, chyba go jakoś zbyt nie ma, więc powoli szykuję się do tego, żeby osparać TNT, a jak on zobaczy, że ja tutaj... Nie, czy on tu jeszcze wbije, czy nie? Bo ja muszę to koniecznie wiedzieć. Czy... W ogóle zróbmy sobie jaksowy killoff, bo no jak mamy tutaj 3 deksy i w inny sposób ich się nie da użyć. Kurde, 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 kurde. Nie no. Nie, gościu, nie. Nie, nie! nie, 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 nie. Nie ma. Co? Skąd pytamy? Nie, nie, nic, nic, nic. Okej, okay, stary. Nie, nie, nie. nie, nie. Masz. Jest stary dirta, i z dirta, wstyd się. Masz tylko zaraz sobie dirta stary, nie masz teraz żarcia, nie masz cztery nic, okej? Masz samego dirta Ej, ale ja chcę jedzenia. Ty go jedno, nie masz zadzenia z możesz jeść dirta. Dziękuję Ci bardzo. Wstydź się. Wstydź się Okej, cyklu teraz ja tutaj elo LOL Dobra odpalamy. I stąd wiejemy, definitywnie. Definitywnie stąd trzeba zwiewać cyk dwie kratki w dół. Może się teraz zabunkruje. On to na pewno słyszał. Przecież... On tu był co dopiero O nie, nie, jedzie, nie, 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 spokój, spokój, zostanę, zostanę O nie Co się stało, co się stało? Nie, stary, nie, zaraz to mi zabije, to zabije Łoł, wow, gdzie my jesteśmy? Już wiem, gdzie jesteśmy, już wiem, gdzie jesteśmy, stąd da się zwiać Stąd da gdzie się jesteś, zwiać boku? Cyk, on nie wie jak tu ale mamy szansę teraz, on jak tu zaraz Nie, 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 nie. To zaraz zrobisz, to zaraz okej, okej Wow, wow, on nas goni. My muszę parkurem jakimś wierzyć. Ej, nie, ja jestem przecież w tym słaby mega. Okej, okay, cyk, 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 Ta, Tu się da wbić. Nice, nice, wiejemy mu. Nie nie ma, cię, Byku, nie ma cię. On, on, nas goni na 100%. On gdzieś musi tu być blisko. A tu jest jakiś. no, jakiś szkielet. Ja nie mogę zginąć z takim levelem. Dzień dobry, panie To co? Pacyfikujemy, co? Nie, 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 no, nie masz pewno, nie? szans. Nie masz szans. Nie, stój, stój, okay, stój. Oh, nara. Ola, oh, ja cię mam 3hp, nie mam jedzenia, ja jestem na hita Jestem 74. na hita to jest twój kwart, tylko zobacz, to jest na tego twojego kwarta, widzisz? Nie, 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 nie Nie, bój się, nie bój się, jestem... Ja poczekam, stary, aż tam wrócisz, ja poczekam O, fuck Dobra, wiejemy mu, wiejemy mu dalej Wiejemy mu dalej, ja zaraz jedzenia nie będę mieć, że już nie będę mógł biec Kurde, jak... On tu zaraz będzie, on tu zaraz dosłownie będzie Stój. Ja muszę... O, nie! nie, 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 nie Nie mogę mu pozwolić, żeby on tu szybko się dostał. Kurde, on jest u góry, on jest u góry. Dobra, czyli mamy sporo czasu, mamy sporo czasu, żeby jeszcze mu zwiać, tylko gdzie my wyjdziemy? Nie pamiętam gdzie ten Tor prowadził. Ale on jest głupi, że on się nie przekopuje od razu, on mógłby mnie dogonić w sumie. Kurde, nie no, dobra, dobra. Nie, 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 tutaj tu, nie, tu są strzały! Ja bym to dosłownie zdedał teraz. Kurde, kurde, jak to przejść, żeby... Przeżyć? Dobra, cyk, cyk tak, żeby on jeszcze tu nie wbił. Czy on tu biegnie już? On jest pewnie tam gdzieś tuż za nami. Nie, ja tutaj muszę ostrożnie iść Gdybym ja mógł tylko przebiec Przez to szybko, a ja nie mogę właśnie To jest najgorsze chyba O kurde, on tu na pewno jest Dosłownie kilka kratek za mną Kilka kratek Czy ja się przewidziałem, czy nie? Ale chyba on tam był Nie, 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 nie. Tutaj wychodzimy, tutaj wychodzimy Dobra, gdzie my wyjdziemy? Gdzie my teraz wyjdziemy? Gościu, nie, tu jest, tu jest dobra. On, ha, on sam ten tor budował, więc on wszystko o tym wie. O, gościu, lecę do góry, lecę do góry. Muszę koniecznie stąd szybko wyjść. Najszybciej dosłownie się wydostać. Elvis, nie wiem, ale to była jakaś masakra. On mnie normalnie porwał po prostu, żeby. O, lol, nie wiem, co ja z tym no się, powinienem to to zrobić. Ja. Nie, on, jest tam, on tu idzie, on tu idzie, on mnie goni. On mnie po prostu goni, trzeba jakoś go spowolnić. Eee, co zrobić? Mam 2 HP. Nie mogę stracić tego levela. Nie mogę, nie mogę. Gościu, dobra. Wiejemy, wiejemy, wiejemy. Jak tutaj jakoś pobiegnę, może mnie tu nie będzie jakoś zbyt szukał. Tu będzie mieć problem mnie znaleźć. Dobra, nie wiem. Ja ten odcinek po prostu skończę, bo jestem naprawdę mega, mega w szoku. Przecież co tu się wydarzyło? Dobra, on... Je, je, jest jedzenie, jest jedzenie. Może to się chociaż przyda. No, gościu, sorry. Sorry, muszę po prostu, ziomek. Przepraszam. Tyk. Cyk? Nie no. Kurde, gdzie jest Elvis? Gdzie jest Elvis? Ej, naprawdę teraz się zastanawiam. Czy on już tu stąd wyszedł? Nie, on chyba. On chyba tam jakoś jeszcze idzie. Nie wiem sam, ale na pewno to musicie jakoś wyjaśnić, w każdym bądź razie, ja w tym momencie be, po prostu wychodzę z serwera i będę w sumie ten odcinek kończył, bo to jest jakaś masakra, co tu się wydarzyło, to jest naprawdę jakoś mega masakra, nie rozumiem, czemu on to do końca zrobił, przecież tylko zwyczajnie sklep miałem, no to cóż, w tym momencie to by na tyle, ja byłem AgentTips, oczywiście nie zapomnijcie strzelić suba, wpaść na Instagrama, to byłoby na tyle, cześć.